Cześć, witajcie, z tej strony Demo i witam was w przeglądzie pluginu do Minecrafta jeden kropka czternaście, który e, przywraca nam P V P, które znaliśmy z Minecrafta jeden kropka osiem. I tak, żeby ten test był e, rzeczywisty, to tak, mamy oczywiście tutaj Shulker Boxa oraz bloki z jeden kropka czternaście, ponieważ e, istnieje taki sposób na przywrócenie P V P w najnowszym Minecrafcie, e, że po prostu dwie wersje są jakby jedną wersją, jednakże wszystkie bloki, które są dostępne na jeden kropka czternaście, nie są dostępne właśnie po fuzji tych dwóch wersji i wszystkie bloki od jeden kropka osiem wzwyż po prostu nie istnieją, a możemy grać na najnowszej, na najnowszej wersji. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Więc dlatego postawiłem tutaj parę bloków, żeby test był po prostu rzetelny i żebyście wiedzieli, że jesteśmy na najnowszym, e, we-, na najnowszej wersji Minecrafta. E, Dla potwierdzenia też dałem tutaj wieśniaka z nowym systemem tradowania oraz tutaj mamy też wioskę, właśnie tą najnowszą. I tak, e, plugin ten dodaje nam, a raczej usuwa, <laughs> e, usuwa nam cooldown z miecza, przez co P V P jest takie, jakie było właśnie do wersji jeden kropka osiem. I tak, weźmy sobie dwa pozostałe miecze. E, I tak, mamy tutaj moby, ponieważ nie udało mi się nikogo, nikogo zebrać do nagrania, więc pokażę wam to na mobach, jak to działa. E, jak widzicie, padają bardzo szybko te moby. E, I widzicie, że jest to P V P takie, jakie było, e, przed wersją jeden kropka osiem, czyli tak zwanym Combat Update'em. Jak widzicie, bardzo szybko padają te moby, a jeżeli, a jeżeli byśmy to robili bez pluginu, oczywiście by to trwało dość dłużej. A teraz sobie zrobimy z Fire Aspectem. Jak widzicie, te moby bardzo szybko padają, a jak już mówiłem wcześniej, bez właśnie tego pluginu by nam to zajęło dużo, dużo więcej czasu. I z czego co też wiem, teraz się przekonam z wami, ponieważ jestem do tego nieprzygotowany, yy, yy, Złote jabłko działa tak samo jak na wersji jeden kropka osiem. Sprawdźmy to. Czy jest takie samo? Dokładnie jest takie samo, więc przywraca nam też, e, to ten plugin, e, naszego starego koksa, ale jak widzę, tutaj jeszcze nie ma Fire Resistance i bodajże jeszcze było, e, jeszcze jeden efekt tu był, jednakże można to sobie przy, przywrócić na przykład jakimś, e, na przykład jakimś, e, e, jak to się nazywało? Na przykład jakimś, e, jak to się nazywało? A, nie pluginem.
Można to przywrócić skryptem. Właśnie, można to przywrócić jakimś skryptem. Oczywiście, brakowało mi tego słowa, więc mam nadzieję, że wam pomogłem. Tutaj szkielet do mnie strzela. Myślę, że wam pomogłem i dzięki temu filmowi oraz e, innym filmom na YouTubie z tym właśnie pluginem w końcu wyjdziemy poza strefę jeden kropka osiem i e, wersja jeden kropka czternaście e, będzie grywalna na wielu serwerach teraz, ponieważ jak wiecie, to P V P nowe e, jest głównym powodem, dlaczego nie gramy na najnowszej wersji, ponieważ po prostu nikt nie lubi tego P V P, a dzięki temu pluginowi wraca na P V P z jeden osiem i dzięki temu możemy sobie grać bez przeszkód na najnowszym Minecrafcie właśnie ze starym P V P. Więc to było na tyle. Myślę, że wam pomogłem. Jeżeli ten poradnik, oczywiście poradnik, boże, przegląd Ci się spodobał, e, może zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Tak, no to do następnego odcinka. Na razie, cześć.